Hey, it's the best kept secret.
Mija nie tylko odbicie w lustrze, mija mi siła, zszedł mi uśmiech, tańczę przy pustce, pustce, która jest wszędzie, a chciałabym złapać kontur chwili.
Another day in the ghetto.
Zanim odejdzie, mija mi siła, mija ma droga pani, dziś wzięłaś poczet jednego
Hey, it's the best kept secret.
Grają organy, czekaj, jak to leciało, wieczny odpoczynek dany, gdy dusza opuszcza ciało, zanim ona odejdzie.
ścipisany.
Mija nie tylko odbicie w lustrze, mija mi siła dziś z ust.
Another day in the ghetto. One look outside and I'm already upset, yo.
Szedł mi uśmiech, tańczę przy pustce, pustce, która jest wszędzie, a chciałbym złapać kontur chwili, zanim ona odejdzie.
Another day in the ghetto.
Mija mi siła, mija, ma droga pani, dziś wzięłaś poczet jednego.
Another day in the ghetto. One look outside and I'm already upset, yo.
Ści pisany, grają organy. Czekaj, jak to leciało, wieczny odpoczynek dany, gdy dusza opuszcza ciało, rzucony w tą całość.
Another day in the ghetto.
Kolejny dzień w getcie, w oczekiwaniu, kiedy i po mnie ona nadejdzie. Gdy zimne będzie serce, gdy zimne będą usta i nie nadejdziesz rąk, gdy przyłożysz je do lustra. Kolejny dzień w getcie, kolejny dzień w getcie, co stanie się, kiedy ciebie tam nie będzie, gdy włożą mnie w machoń, dąb, sosnę czy też cedr, gdy wgryzę się w tą glebę jak pierdolony kret. Ciemność dookoła, wołam bliskich z imienia, lecz ich tak jak mnie, wiesz? Już nie ma, już nie ma.
Hey, it's the best kept secret. Hey, it's the best kept secret.
Another day in the ghetto. Another day in the ghetto. One look outside and I'm already upset, yo.
Hey, it's the best kept secret.
Another day in the ghetto. Another day.